Choćbyście nie wiadomo jak bili prawo, ja to myśl muszę skończyć. Otóż co ja sobie pomyślałem dzisiaj rano? Pomyślałem sobie, co się dzieje z tym społeczeństwem. Co się dzieje z tym społeczeństwem? Stało się jakimś społeczeństwem teologicznym. No, dość tej refleksji na marginesie, to jest wstawka. Dość tej refleksji na marginesie, ale nie mógłbym stąd odjechać, nie wypowiedziawszy jej, bo należy oddać sprawiedliwość Warszawie. Gdybym to powiedział w Gnieźnie, już byłbym niesprawiedliwy. Moi drodzy, ostatnie brawo było przy sercu. Temu się nie można tak bardzo dziwić. Przede wszystkim dlatego, że jesteście młodzi, a następnie wszyscy należymy do tego społeczeństwa, którego największy poeta napisał w swojej młodości: miej serce i patrzaj w serce. I ja myślę, że Mickiewicz, chociaż pisał w duchu swojej epoki romantycznej, jednak nie był daleki od biblijnego znaczenia serca. Serce w języku biblijnym oznacza ludzkie, duchowe wnętrze. Oznacza w szczególności sumienie. Człowieka więc trzeba mierzyć miarą wnętrza. Trzeba mierzyć miarą sumienia, miarą ducha. Miarą ducha, który jest otwarty ku Bogu. Trzeba więc człowieka mierzyć miarą Ducha Świętego.
I to właśnie mówi nam dzisiejsza liturgia. Tylko Duch Święty może człowieka napełnić, to znaczy doprowadzić do spełnienia jego człowieczeństwa przez mądrość i miłość. I dlatego też pozwólcie, że to moje z wami dzisiejsze spotkanie wobec szeroko otwartego wieczernika naszych dziejów, dziejów Kościoła i narodu, będzie przede wszystkim modlitwą o dary Ducha Świętego. Tak jak kiedyś mój rodzony ojciec włożył mi w rękę taką starą książeczkę do modlitwy. Pokazał w niej palcem modlitwę o dary Ducha Świętego. Tak ja dzisiaj, ja, którego również nazywacie ojcem, pragnę modlić się z warszawską i polską młodzieżą akademicką o dar mądrości, o dar rozumu, o dar umiejętności, czyli wiedzy, o dar rady, o dar męstwa, o dar pobożności, czyli poczucia sakralnej wartości życia, godności ludzkiej, świętości ludzkiej duszy i ciała. Wreszcie o dar bojaźni Bożej, o którym mówi psalmista, że jest on początkiem mądrości. Przyjmijcie ode mnie tę modlitwę, którą kiedyś pokazał mi palcem mój rodzony ojciec, i pozostańcie jej wierni. Będziecie wówczas trwać w wieczerniku Kościoła, związani z najgłębszym nurtem jego dziejów. I będziecie wówczas trwać w wieczerniku dziejów narodu. Ogromnie wiele zależy od tego, jaką każdy z nas przyjmie miarę swojego życia, swojego człowieczeństwa. Wiecie dobrze, że są różne miary.
Wiecie, że są różne kryteria oceny człowieka, wedle których kwalifikuje się go już w czasie studiów, potem w pracy zawodowej, w różnych kontaktach personalnych itd. Odważcie się przyjąć tę miarę, którą pozostawił nam Chrystus w wieczerniku Zielonych Świąt.